Witam serdecznie wszystkich traderów. Dadas mówi z tej strony. Mówi do Was z Dadas Trading Room Discord server, do którego to serwera serdecznie zapraszam i tam codziennie streamuję na żywo mój ekran i można ze mną porozmawiać, popatrzeć, co robię i podyskutować na temat rynków, popisać albo głosowo. Zapraszam serdecznie, link jest pod spodem w opisach. A ja codziennie staram się tradować DAXa, DAX trzydzieści i staram się złapać jakiegoś trade'a, jednego albo więcej, w zależności od sytuacji. Linie białe wyznaczają nam dzień. Linia żółta to jest linia czasu, kiedy przeważnie staram się być w tych okolicach już przy komputerze. Różnie to wychodzi, zwykle troszeczkę później. Dzisiaj widzimy, że rynek był taki dosyć jednoznaczny, znaczy bardzo jednoznaczny, bardzo jednokierunkowy. Zrobił nawet łącznie trzysta dwadzieścia ponad pipsów od wartości dołkowej, no ale ta wartość dołkowa wystąpiła na rynku, tutaj na otwarciu praktycznie rynku, prawda? Tam w pierwszych pół godzinach otwarcia rynku. Sytuacja taka, ponieważ głównie dlatego, że dzisiaj zarówno Stany Zjednoczone, jak i Kanada miały święto, więc czy mają nawet święto jeszcze, więc rynek tak właśnie po prostu leciał dosyć jednokierunkowo. Ja tutaj zrobiłem jednego trade'a, dokładnie tego trade'a zrobiłem w tym miejscu, no bo to było tak, że jak przyszedłem do tutaj, no to już miałem coś takiego, prawda, więc yy, nie było tutaj za bardzo, znaczy no mogłem tylko odmierzyć coś takiego, prawda, yy, dotąd mniej więcej mogłem to odmierzyć. Yy, Tutaj dostałem sygnał, że rynek kontynuuje, no to zrobiłem odmiarkę, <clears throat> bardzo prostą, bardzo szybko. Wszedłem z palca, no bo tu już nie było szans, żeby cena się cofnęła w taki sposób, jak ona tak sobie chodziła. Tak sobie chodziła powoli, ale nie robiła właśnie tych cofek. No dlatego skoczyłem wyżej. Jak widzimy tutaj, no ja mogę tutaj przybliżyć, no to jak widzimy, to to była taka sytuacja, że cena nie doszła do take profitu i zaczęła robić jakieś takie zabawki, że tak góra, dół, góra, dół. No to jak popatrzyłem, gdzieś było w okolicach piętnastu pipsów, no to wyszedłem.
No i widzimy, że tutaj taka sytuacja by była, no bo podtrailowałem już stop lossa, że gdybym to zostawił, to by mi ten trailing stop wyciągnęło i tyle na ten temat. No ale potem poszło i tam zaliczyło, że tak powiem. No i tak powoli, powoli, powoli. Potem tutaj był jeszcze jeden sygnał, ten sygnał też można było ewentualnie brać, tylko tyle, że no nie, no jak się to jak cena od razu cofnęła, no to wtedy bym tego nie brał, aż dopiero tutaj wyszła, czyli znowu bym, bym wziął w jakiejś takiej cenie troszeczkę mniej korzystnej, no ale był tutaj, tu akurat to, to rynek szybko wysięgnął do góry. W każdym razie, no ja tam dzisiaj już nie grałem, obserwowałem. Yy, teoretycznie tu też byłaby taka sytuacja, yy, gdzie można było potem jeszcze startować z jakimś longiem. No ale jak widzimy, rynek tutaj też znowuż do take profitu do końca nie doszedł. W każdym razie no takie, taki tutaj taki trochę smarkający się rynek, no bo mm, jednak spory ruch już był wykonany, yy, no bo to nawet nie jest tutaj pomierzone od, od tego, od, od dołka, prawda, tylko jest tutaj wyżej. No a gdybyśmy chcieli mierzyć od dołka, no to dołek, o, to sobie, no kurde, zgaśmy sobie, to dołek był tutaj, prawda, więc no, mm, znaczy bym musiał to skasować. Yy, o, dołek był tutaj, więc, więc, więc no. Yy, no to było wyraźne właśnie, nawet jakbyśmy popatrzyli sobie z tego punktu widzenia, czyli odmierzyli od początku, no to wyraźnie tutaj rynek się yy, wyszedł z konsolidacji górą i po reteście znowuż odbił i potem odbił wyżej, no i taka była tutaj kontynuacja. No więc yy, no to tyle na dzisiaj. Tutaj więcej o tym, no, no i, no i z tego dużego, z dużego kontekstu też take profit został zaliczony, prawda? Z tego dużego kontekstu, no tylko, że tutaj to by trzeba było wchodzić po dobrej cenie, a nie tam wysoko, jeżeli mm, liczyć na, na, na ten kontekst, który tutaj został, no to yy, dosyć daleko były te stop lossy, prawda? Yy, dobra, mało istotne. Yy, no, no to tyle na ten temat dzisiaj. Dzięki serdeczne. Lajkujcie, subskrybujcie do mojego kanału YouTube, jeżeli nie jesteście jeszcze zasubskrybowani. Yy, naciskajcie ten guzik z dzwonkiem, żeby was informował o moich przyszłych wideo. Wszystkie wideo są publikowane zarówno na YouTubie, jak i właśnie na Dadas Trading Room Discord server.
A także na moim Patreonie i także na moich wątkach na Forex Factory. Także serdecznie zapraszam, wszędzie tam możecie mnie znaleźć. Znaczy linka do Forex Factory nie podaję, ale to jest bardzo proste, bo po prostu forex factory kropka com ukośnik Dadas i do mojego profilu tam po prostu zaprowadzi, więc nie ma tam większego problemu, żeby mnie znaleźć, prawda? No i to wszystko na ten temat dzisiaj. Zapraszam jeszcze raz. Dzięki serdeczne, trzymajcie się zdrowo. Na razie, cześć.